Zakłady zbożowe. Tam kiedyś byliśmy. To było coś dopiero. Dobre wejście. Był strach. Zajebiste. Witam, witam, witam. Dzisiaj jestem sam niestety, bez cygana. Bo on pracuje niestety. No i cóż tutaj poradzić. Zapracowany jest chłopak. Jestem gdzieś na jakimś wypizdowie górnym. Nie mam pojęcia gdzie. Przyjechałem sobie rowerem, jestem poza Warszawą. Jakieś 20 km. Taka mała wycieczka po maturach. <laughs> I chciałem cię zwiedzić Fort Beniaminów. I chyba jestem na dobrej drodze, bo tutaj mamy jakieś niby ogrodzenie, które już w sumie to zostało z tego ogrodzenia. Nie wiadomo, chyba jestem na dobrej drodze. I zobaczymy, co jest dalej. Pojadę sobie tam daleko. Nie szukajcie mnie. Kiedyś może wrócę. Gdzie ja jestem? Jest tylko to ogrodzenie i nic więcej. Bo tu miał być jakiś bunkier podobno i teraz nie wiem, czy dalej jechać, czy nie. Nie wiem, czy się opłaca. No i co? I znalazłem w końcu. Chodziłem i chodziłem i chodziłem i znalazłem. Jestem normalnie w środku lasu, po prostu. Nie mam pojęcia dokładnie gdzie nawet. <laughs> Ale znalazłem. Są bunkry. Wchodzimy do środka. Zobaczymy, co w nich pozostało jeszcze, nie? No, nawet, powiem wam.
Pisuary są jeszcze. Toalety pewnie. Jak widać toaletki. Już nic nie ma. Pustka. Tu jakieś szafki pozostałe. Ale ten zapach w tych miejscach jest epicki, mówię wam. Jeszcze lampa. <laughs> Zbita niestety żaróweczka, ale jest. Już nic ciekawego nie ma, pustki. Niestety takie miejsca już umierają. Nic nie poradzimy na to. Tu jeszcze jest jakieś zejście niżej. Nie. Ale to tam nic raczej nie będzie. Niczego się nie spodziewam niestety. No cóż. Fajnie było to wejść tak, mimo wszystko. Fajnie. Tylko tu jest komin, nie? Jest wentylacja, więc może jakieś podziemia tutaj są. Tylko jak tutaj wejść, to zobaczyć. Nie wiem, nie spotkałem nic takiego. Nie wiedziałem jakich podziemi. Nic nie widziałem takiego. Widać coś tam? Bo ja nic nie widzę. <laughs> Niestety, ale nie wiem. Chyba zasypane moim zdaniem, jak tam widzę kątem oka. Dobra, no co? Idziemy na fort, jest lepszy chyba. Mam nadzieję przynajmniej, że jest lepszy. Ale fajnie było tu wejść mimo wszystko. Już chyba jestem na miejscu. Tak mi się wydaje, mała historia. No i co? Będziemy szli tam, co? Dotarłem. Jestem gdzieś, naprawdę nie wiem gdzie. Jestem cały w pokrzywach. A tu jest mój rower. Musiałem go jakoś schować, zakamuflować. Żeby nie było go przypadkiem widać. Nie wiem, no, może to się kręci się. Kto tu się może kręcić, więc idę w tej dżungli.
Czajka mała. Na teren. Widzicie ten budynek już? Już go widać. Dobra, idę. Na razie nic nie widzę. Zobaczymy. Tak widzieliście tam na tej plakietce. Częściowo jest wyburzony. I w rękach prywatnych, więc trochę tak lipa. Ale na szczęście nie muszę do czynienia z wojskiem. I to jest dobre. Jakby co. Dobra. Jakiś budyneczek jest. Ciekawe, co jest w środku. Zobaczymy. Pustki straszne tutaj, wiecie? Ale tu się mogło zasuwać jakimś zajebistym motorem do takiego offroadingu. Jakieś wejście bym chciał. Nie powiem. Chyba sobie jakiś tutaj tor urządzili. O, coś jest. Tutaj zawalone właśnie widać. Proszę bardzo. Pogoda jest piękna. No, coś tu jest. Spójrzcie na to. To jest piękne. Po prostu. Oby jeszcze było wejście. Jest wejście. O, no ładnie, ładnie. Już koniec. Ale tam, jak widzicie, jest co zwiedzać na razie. Tu już wyburzone. Tu już nic nie ma. Muszę być ciszej. Pustki. Nie wiadomo, kogo spotkam. A nie ma cygana. Żałuję trochę, nie? Szkoda. Mogłem obczaić to wszystko. Fajnie to wygląda.
Całkiem długi jest. Idzie się i idzie. O, takie zburzone. Patrzcie. No strop tu się już ledwo trzyma w zasadzie. Nie fajnie. Oby wytrzymał jak najdłużej, co? Piska złem. Powiem wam serio, piska złem. Tu jest wyjazd z fortu był. No i w sumie jeszcze jest, nie? Dobra. Idziemy dalej. Jezus Maria. Jezus Maria. Jezus Maria. Słuchajcie się w ciszę. Nic nie słychać zupełnie. Jest tylko echo zajebiste. Same puste pomieszczenia. Oj. Tutaj kolejne wyjście z fortów. Widać. I na środku. Na środku nie wiadomo co. Nie wiadomo co. Jak widzicie, zostało już mało z tego miejsca. Sam budynek tylko, pozostałości. Zobaczcie w górę jeszcze. Albo to jest od pocisków, albo po prostu już tak odpada, ale wątpię. No, szczególnie tutaj. Tu nawet widać jeszcze pozostałości po miejsce po drzwiach, wrotach. A tutaj części samochodu. Też ciekawe. No tutaj jest wyjście takie. O kurde, chmury się zbierają, <laughs> powiem wam szczerze. Dobrze. Nie, dobrze. No i to był w sumie cały fort, nie? Fajnie to wygląda. Fajnie się prezentuje. Podoba mi się. No tylko takie pustki, no niestety. Takie miejsca już wymierają. Znikają z map. Chociaż ten, powiem szczerze, ten obiekt jest na mapę Google nawet, więc szacunek dla Google. Łatwiej trafić do tego miejsca. A znajduje się przy ulicy Wojska Polskiego. Ciekawe czemu. Jak wy tam czytaliście też, to jest rosyjski budynek. Radziecki. Był. Jeszcze stoi.
Fajnie to wygląda, nie powiem. Niestety więcej to wam nie mogę pokazać, bo tutaj więcej niestety nie ma. Wspinam się na jakąś górę. Zobaczcie panoramę z tego miejsca. Świetna jest. Świetna. Wspiąłem się. Macie jeszcze otwory wentylacyjne do tego obiektu. Fajnie tak stać tutaj na górze. Naprawdę. Ciekawe. Zwiedzone. Jak możemy ocenić to miejsce, co? Jest zwiedzone. Nie wiem, w sumie to było pusto troszeczkę, co? Nie wiem, tak siódemkę czy 7,5 może dam. Fajne miejsce. Tylko że puste niestety. No i częściowo wyburzone to też. Szkoda. Tak więc co ja mogę wam polecić jeszcze? Subskrybujcie, lajkujcie kanał. Lajkujcie kanał, lajkujcie film. <laughs> Subskrybujcie kanał. No i mam nadzieję, że kolejny film będzie już z cyganem. W jakimś równie ciekawym miejscu. To wiem, może też jakiś obiekt wojskowy. Fajnie by było w sumie, nie? Takie są ciekawsze. No i mam nadzieję, że wam się podobało chociaż ta mała przejażdżka. No i widzimy się w kolejnym wideo. Na razie. Pokrzywy, pokrzywy. Wszędzie pokrzywy.
How'd we ever get this way? Where's it gonna go? How we gonna make it through it? What's it gonna take to do it? My, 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 my. Whoa, how we ever get this way? Where's it gonna go? My, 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 my. Ooh, how we gonna make it through it? What's it gonna take to do it?